Jesteśmy po gali Survivor Series War Games, ja wróciłem z wakacji, baterie naładowane i czas lecieć z materiałami. Dlatego też w tym miejscu chciałbym powiedzieć wam, że mam w planie zrobienie maratonu, bo na tej gali wydarzyło się tyle różnych rzeczy, że jest naprawdę o czym mówić. Jeżeli więc też chcielibyście taki maraton, to zostawcie pod tym filmem dużo polubień, a będzie to dla mnie idealny znak, by po prostu to dla was zrobić, gdzie każdy próg polubień będzie po prostu odblokowywał kolejny odcinek. A teraz dłużej nie przeciągając, zapraszam was do subskrypcji kanału oraz lecimy z sześcioma najważniejszymi według mnie momentami gali Survivor Series dwa tysiące dwudziestego drugiego. I zacznijmy sobie od kobiecego War Games meczu i powiem od razu wprost, że nie spodziewałem się aż tak dobrej walki, jaką dostaliśmy. Nie do ukrycia jest to, i ja też wiele razy to powtarzam, że nie jestem fanem kobiecego wrestlingu, bo po prostu nie przyciągało to mojej uwagi. Właśnie do tej walki, bo powiem szczerze, mając w ringu dziesięć kobiet, które dają z siebie totalnie wszystko, ładują się stalowymi śmietnikami, drabinami, krzesłami i kendo stickami, czymkolwiek jeszcze tam można było, naprawdę przyjemnie się to oglądało. Na kanale dostępna jest opcja wspierania, więc jeżeli chcielibyście wesprzeć projekt WrestleOne oraz uzyskać specjalne plakietki, a także rzeczy przygotowane dla wspierających, to właśnie do tego was zapraszam i z góry dziękuję. I wiadomo, pojawiło się kilka mniejszych lub większych boczy, ale ogólnie cała ta walka wyglądała naprawdę przyzwoicie i same też reakcje fanów przede wszystkim na arenie, bo to były reakcje live, myślę, mówią same za siebie. Jak spekulowałem, również powróciła Becky Lynch, która naprawdę podgrzała jeszcze mocniej atmosferę w całym tym pojedynku, ale najbardziej myślę, że trzeba oddać osobie Rhea Ripley, ale o niej za chwilkę. Spoty takie jak skok Nikki Cross z samego narożnika klatki, to było coś w ogóle kosmos, jeżeli chodzi o wrestling kobiet. I tak, kobitki dały naprawdę pokaz solidnego wrestlingu, ale w tej walce moją uwagę przykuło coś nieco bardziej. I na tym chciałbym skupić się jako punkt drugi, przedstawiając wam właśnie w dzisiejszym odcinku i nie będę ukrywał, zastanawiałem się, czy może nie dać tutaj zwycięstwa A J Stylesa. Ale jak mam być totalnie szczery, to walka A J Styles Finn Balor nie wzbudziła we mnie aż takich emocji i była ona po prostu ok, wręcz bym powiedział, była średnia i podkreślę, jest to tylko i wyłącznie moja opinia, a zdecydowanie więcej emocji wywołały we mnie spoty Rhea Ripley w War Games meczu kobiet. Mówiłem ostatnio w filmie, że Rhea Ripley zrobiła na mnie naprawdę duże wrażenie i mam nadzieję, że zostanie to po prostu docenione i dostanie jedną z głównych rywalizacji na WrestleMania. I też myślę, wszystko na to wskazuje, ponieważ wkrótce dostaniemy pewnie rywalizację jeden na jednego Rhea Ripley Becky Lynch. Mieliśmy naprawdę mocny spot pomiędzy Rheą Ripley a Becky Lynch, która chciała uderzyć Rheę, a ta zablokowała jedną, drugą rękę i <laughs> wyprowadziła jej soczyste uderzenie z bańki. To jakby... Uuu. I całe napięcie pomiędzy Ripley a Lynch wygląda naprawdę solidnie i powiem szczerze, będzie to chyba pierwszy od wielu, wielu miesięcy feud, feud, zwał jak zwał, na którym skupię się naprawdę z całkowitą przyjemnością. Dodatkowo Rhea Ripley dostała również fajny spot z Asuką, która plunęła tym swoim zielonym jadem, potem Ripley nie mogła nic zauważyć. No i finalnie drużyna face'owa wygrywa tę walkę właśnie dzięki Becky Lynch. Co prawda miałem trochę inny scenariusz tą walkę, ale finalnie wyszło naprawdę przyjemnie dla oka. Triple Threat Match o mistrzostwo United States. Umieściłem to na miejscu kolejnym i zdecydowanie, no chyba nie możemy podważyć tego, że Triple Threat Match był jednym z ważniejszych momentów całej tej gali. Dostaliśmy naprawdę solidną walkę pomiędzy Bobbym Lashleyem, Sethem Rollinsem a Austinem Theorym, z których każdy pojedynczo w tej walce dał od siebie to, co po prostu robi najlepiej. Bobby Lashley, wiadomo, dominacja, pokaz siły, przekosmiczny pokaz siły, głównie przy akcji, w której w Hurt Locka zapiął i Setha Rollinsa, i Austina Theory'ego. Seth Rollins, jak to Seth Rollins, przebiegły, gdzieś tutaj wykorzystuje swoich okazji, szuka tego, co po prostu przychodzi mu najlepiej i tu jako przykład należy podać Curbstone wykonany z odbicia z Austina Theory'ego i w końcu wylądował on na Bobbym Lashleyu swoją stopą i to naprawdę było mocne. Ale ten obłęd i te wykorzystanie okazji, które można było zobaczyć w oczach Rollinsa, kiedy zobaczył całą tą sytuację, po prostu przepiękne. No i Austin Theory, który jest odświeżonym Austin Theory, szukającym swojej szansy, tak jak on mówi, teraz jest jego czas, nie ma żadnej przyszłości, to teraz jest jego czas i tak też to mogło po prostu wyglądać. Wiadomo, jest on przebiegły, gdzieś tam uciekał, gdzieś tam dostawał i znikał z tego ringu, ale to jest Austin Theory, który idzie się po prostu bić i, i nie boi się uderzyć Lashleya, nie ucieka przed nim, tylko po prostu idzie na wymianę. I naprawdę, moim zdaniem każdy z tej trójki dał w tej walce od siebie to, co po prostu mógł dać najlepiej. I kolejnym punktem w zestawieniu sześciu najlepszych momentów gali Survivor Series jest zdecydowanie zwycięstwo Austina Theory'ego. Sposób, w jaki Austin Theory wygrał, nie ujmuje ani Bobbiemu Lashleyowi, ani Sethowi Rollinsowi. Austin Theory po prostu spadł na Setha Rollinsa po wykonanym spearu przez Lashleya, po czym Rollins został po prostu odliczony i w taki sposób Theory wygrywa tytuł United States, tak w sumie można powiedzieć całkowicie nieświadomie. Bobby Lashley nie traci kompletnie nic, bo to on był osobą, która zakończyła w zasadzie tą walkę. Jego akcja zakończyła całą tą walkę. Seth Rollins był totalnie nieprzytomny po wcześniejszych akcjach i jeszcze po spearze wykonanym od Lashleya, natomiast Austin Theory, spadając z rąk dosłownie Setha Rollinsa, pada na niego, też będąc w zasadzie nieogarniętym, co się aktualnie dzieje. Zwycięstwo piękne i Austin Theory jak najbardziej widać, że jest teraz podbudowywany, odbudowywany i szczerze powiem w tym momencie Triple H, good job. W kolejnym punkcie przechodzimy już do walki main eventowej, czyli War Games Match mężczyzn. I tutaj głównie chciałbym skupić się na całej historii, która została opowiedziana, jeżeli mówimy właśnie o walce mężczyzn. War Games Match mężczyzn nie był jedynie walką, którą dostaliśmy na końcu gali. Historia tego pojedynku była opowiadana już od kilku tygodni, od kilku miesięcy i tak też było na tej gali. Przez całą galę dostawaliśmy cały czas historię tego War Games meczu. Rozmowy Romana Reignsa na zapleczu, rozmowy Romana Reignsa z Samim Zaynem na zapleczu, który tłumaczył się, o czym rozmawiał ostatnio z Owensem na SmackDown i mówił, że cały czas trzyma stronę Bloodline i nikt nie jest w stanie go przekupić. Roman Reigns w te słowa uwierzył, Roman Reigns przytulił się z Samim Zaynem i tak Bloodline poszło na walkę War Games. Zaczęliśmy nieco inaczej, niż się tego spodziewałem, bo walkę rozpoczął Butch oraz Jey Uso. I mówię, Okej, zobaczymy, co z tego będzie. Bo nie będę ukrywał, że oczekiwałem rozpoczęcia walki przez Owensa i Zayna. Ale finalnie doprowadziło nas to naprawdę do ciekawej historii, ponieważ kolejną osobą, która pojawiła się w War Games meczu, był oczywiście Ridge Holland, bo to też drużyna Brawling Brutes zyskała przewagę na ostatnim SmackDown. Natomiast później w walce miał pojawić się Jimmy Uso, aby pomóc swojemu bratu, ale finalnie Roman Reigns go zatrzymał i kazał Samiemu Zaynowi iść do walki i walczyć razem z Jeyem Uso po jednej stronie. No i ciąg dalszej historii, dochodzi do spięć pomiędzy Jeyem Uso a Samim Zaynem. W dalszej części walki w ogóle nawet Jey Uso wykonał super kicka na Samiego Zayna, po którym on padł i jakby totalnie nie wzbudziło to w nim żadnych emocji. Nawet Jimmy Uso chciał pomóc Zaynowi, ale Jey go odciągnął. I historia w tym pojedynku cały czas trwała w najlepsze. Sheamus i Roman Reigns w swoich drużynach pojawili się oczywiście jako ostatni w tej walce i wtedy War Games się zaczęło. I jako punkt ostatni, szósty w tym odcinku chciałbym przedstawić wam, słuchajcie, Samiego Zayna i Kevina Owensa, bo to jest coś więcej niż tylko walka. Kevin Owens po serii akcji odliczający Romana Reignsa, gdzie Roman Reigns był już totalnie nieprzytomny i nagle pojawia się Sami Zayn, który łapie za rękę sędziego i uniemożliwia mu odliczenie do trzech. Spojrzenie w tym momencie Kevina Owensa na Samiego Zayna i ich wymiana spojrzeń to jest po prostu coś genialnego, co zobaczyliśmy w tym pojedynku. Następnie Owens zaczyna atakować Reignsa i wykrzykując do Zayna, że co, nie obroni swojego Tribal Chiefa i nic w tym momencie nie zrobi, że to jest jego rodzina i tak dalej, i tak dalej. Wtedy też Owens wyłapuje jego nogę i dostaje low blow od Samiego Zayna i w ten sposób Sami Zayn pokazał tą lojalność do Bloodline, o której tyle się mówiło podczas szczególnie tej gali. The Bloodline wygrywają War Games, Roman Reigns leżący gdzieś tam z boku z tym swoim uśmieszkiem na twarzy i zadowoleniem z całego przebiegu całej sytuacji. I koniec końców pogodzenie się Jeya Uso, który po walce przytulił Samiego Zayna i to dwukrotnie jeszcze wzniósł go do góry i Bloodline triumfowało po zakończeniu Survivor Series War Games. Ale w tym punkcie powiedziałem o Kevinie Owensie i Samim Zaynie, bo dopiero cała sytuacja pomiędzy nimi się, moi drodzy, rozpoczyna. I udało mi się wywnioskować już kilka rzeczy, kilka rzeczy też przeczytałem, o których chciałbym wam powiedzieć w kolejnych odcinkach, więc subskrybujcie kanał i zostawcie pod tym filmem polubienie, a będzie to dla mnie idealny znak, aby po prostu przygotować dla was maraton, o którym wspominałem na samym początku. Dzięki za obejrzenie, dajcie w komentarzach znać, jak wam podobała się gala Survivor Series. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!